Witajcie moi drodzy w kolejnym vlogu. Vlogu właśnie, bo taka luźniejsza forma myślę, że też jest na YouTubie potrzebna. Dzisiaj znajdujemy się na polskim Nürburgringu, na polskim Green Hell. Oczywiście na torze Kielce, który się w Kielcach w zasadzie nie znajduje, tylko w Miedzianej Górze, a jeszcze w zasadzie to w Ćmińsku, jakby chciał się już tak geograficznie tutaj jakoś znaleźć. Mega fajny obiekt, przeżywałem go Wam w tym filmie, który teraz widzicie, gdzie tłumaczyłem Wam zasady driftingu i tak dalej. I dzisiaj też drift będzie, ale taki bardziej na luźno i być może trochę Wam powiem, dlaczego w ogóle nie jeżdżę w drifcie. Będziemy jeździć dzisiaj driftowozem, moim oczywiście E czterdzieści sześć z dwa J Z pod maską. To jest ten sam samochód, który jeszcze w zeszłym sezonie wyglądał w ten sposób i jeździł po na przykład Stadionie Narodowym, a dzisiaj pojeździmy po torze Kielce na trasie, gdzie zawody Drift Open się odbywają, więc mega fajny trening, mega fajny dzień, dużo fajnych ludzi i dużo fajnych samochodów. Pojeździmy, polatamy, potrenujemy i cóż, jeździmy.
And when my time comes and that shit'll come, know I'm ready. Always hit what I aim for, bitch, I hold it steady. I feel for anybody tryna step in the way of this. I handle shit by any means, you know that's just the way it is. And when my time comes and that shit'll come, know I'm ready. Always hit what I aim for, bitch, I hold it steady. I feel for anybody tryna step in the way of this. I handle shit by any means, you know that's just the way it is.
Moi drodzy, miały być fajne auta, może jeszcze dojadą. Siema, hopy. A to ma ile mocy?
czterysta.
Kurwa, to co tu masz? Bokserek?
Bokserek.
Ale z turbinką?
Z turbinką.
I zakutko?
Nie.
Nie?
Seria piec nie otwieramy.
czterysta koni?
czterysta koni.
Co ty p***dolisz?
Tylko dużo, wiesz, spirytusu wlałem.
A na jakiej to właśnie? Na alkoholiku jeździ?
Tak, tak.
Kurwa, to nieźle, to jestem ciekaw, jak to idzie. A tu ile ma kunia?
A z dwieście pięćdziesiąt może.
Z dwieście pięćdziesiąt? To w stanie?
No, bo to trzylitrówka. No chuj wie właśnie na takim kole.
<laughs> Cztery bary, kurwa, i jedziemy.
No, jest cztery.
<laughs> Jest cztery, okej.
Jest cztery.
Ogól, a masz tu, jaki masz tu dyfer?
trzy trzy osiem.
To tróją? Słuchaj, zapierdalaj.
Po prostu ogień, nie?
I się nie bój, kurwa. <laughs> Gaz! Oj, po co? I zobacz, jak w środku od razu był. Bo tam jak na łapie dojedziesz i trzymasz łapę i wciskasz gaz, to cię tam pod górę do środka ciągnie i... Zobaczę, czy mam formę. Na Kielcach nie byłem już od roku, więc lecimy.
Szybkie to to na starcie. No ile to ma koni?
dwieście siedemdziesiąt.
Fajnie. Przełożenia w ogóle mam tylko jedne zabrałem, nie? I tak wiesz, jak jadę sam jest okej, ale jak jadę za kimś, to tak czwórka to nie za bardzo, nie? <laughs> A nie chcę kopać, bo mam jedną półoś. A to my się widzieliśmy, ale teraz do materiału. Strzeldą, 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 ambasador, Rotinger DUBIt Tuning Festival.
Jak tam?
Czemu nie jeździsz? Czy jeździsz?
Wiesz co, mam takie autko, co to nie wiem nawet czy poleci, bo ma dwieście koni.
No to dwieście koni najlepiej się lata.
Eee, bo ja tu przyjechałem zrobić materiał o tym aucie, co się właśnie zepsuło.
Coś zastukało.
A, zrobiłeś odcinek. A, a...
Chciałem zrobić. Robię materiały o samochodach, bo kocham samochody. No Seba...
Ej, ale ludzie teraz patrzą, że jesteś w bluzie, tak? I jakby jest, jest, jest zielono, nie?
No.
No ale jak oni to oglądają teraz, jak jest zima, to ja, jak im to wyjaśnisz?
Nie no, muszę to szybko zmontować, bo wiesz.
Tak, w lipcu już jest, yy, wiesz, już mamy maj, nie?
Właśnie. Wiesz, do lipca mam czas.
Powiem Ci, że teraz włączyłem sobie nitro i jest yy, cudownie.
O!
Nawet tutaj za panem sobie pojechałem, powiem Ci, przyjemnie, przyjemnie się jeździ.
Jesteś, jesteś pewnie zdziwiony, jak szybko to jeździ w miarę, nie?
No fajnie, fajnie w ogóle, ale wiesz, to kierowca dobry, tak?
No.
To jakby wiesz, tutaj...
<laughs> Z wieloletnim doświadczeniem. Wiesz, co dla mnie jest niesamowite?
<laughs>
Ty budujesz chatę i jeździsz bokiem. To jest kurwa zawodem.
Na razie nie buduję. Masz stare info, nie jadę w tym roku w żadnych zawodów.
Kurwa... To mam stare info. Ty to jak ty nie robisz zawodów, to może dasz mi się przejechać.
Mam. Może ci się dam przejechać.
It never happened.
Jadę pojeździć. Cztery.
Cztery.
Moi drodzy, ja jestem w formie. <laughs> Muszę przyznać, że dobrze mi się jeździ, ale może jeździ mi się dlatego, że nie mam presji zawodów. Zawsze na zawodach jest troszkę inaczej, bo się stresujemy i zapominamy o pewnych rzeczach. Natomiast fajnie, że dzięki temu, że na dubit jadę, to mogę dzisiaj, mimo tego, że w zawodach nie jeżdżę, po prostu pojeździć. Jazda takim samochodem jest dosyć droga i każdy taki przejazd to są setki złotych i dzięki temu, że Mogę tutaj współpracować z Rotinger DUBIt Tuning Festival. No to mam ten trening, można powiedzieć, troszkę za darmo, bo okazuje się, że chłopaki tutaj naprawdę też dobrze jeżdżą i w parach mogę jeździć tym samochodem, co jest nieocenionym treningiem po prostu. I nie wiem, jak tutaj chłopaki reagują na mnie, ale dobrze mi się z nimi jeździ. Fajnie, że mają mniej koni, to mogę ich doganiać, <laughs> więc jest zajebiście. Pietrucha, nagrałeś mnie? A jestem szybki? A dymię trochę? A pokaż mi coś.
Nie nagrywaj mnie, bo wyglądam jak kurwa bym z lasu uciekł.
No bo, wy, bo uciekłeś z lasu, kurwa, przecież. Masz mnie nagrywać, wiesz? To jakby zale...
Ja, ale przecież ty nie jechałeś tutaj, to jak miałeś tu być?
Kurwa, cały czas jeżdżę.
I teraz nie jechałeś.
Ty, ale powiem ci, że ja jadę, kurwa, jak król. Jak Jakub Król. Jakiego czejsika mi poszukaj. Nie formatuj, kurwa. Jedziesz ze mną, Pietrucha, teraz?
Kurwa, jeszcze się pytasz?
To zobaczycie reakcję Pietruchy, bo on jechał ze mną tym driftowozem, ale nie tu. Tu jest zupełnie inny świat. Zobaczymy, jak zareaguje.
Kurwa mać!
Przewiozę teraz parę osób i zobaczycie ich reakcję, bo Kielce, mało tego, że samochód jest szybki, to sam tor w sobie, no też daje dużo adrenaliny, więc zobaczmy, jak oni zareagują na to.
Trochę się boję, ale nie dużo. Się trochę zadymiło, ale czad. Dziękuję. Petarda.
Friends will be friends.
Friends! Adam Koknacki. <laughs> Trzy słowa do moich widzów.
Tak.
Może przyjdą na twój kanał, Adam Kornacki testuje.
Przede wszystkim bardzo miło mi Was zobaczyć, drodzy widzowie. Wiecie, że z Kicksterem trzymamy się razem od ładnych kilku już lat, bym powiedział, nawet nie miesięcy, tak, znamy się trochę, także to jest zawsze przyjemność sobie z Tobą, Seba, pogadać i na co dzień, i od święta.
Nawet można tak powiedzieć.
Jesteśmy oczywiście na imprezie motoryzacyjnej, samochodowej. On zaraz będzie się ślizgał tutaj driftowozem na ładność, a nie na czas.
Wiedziałem, że to powie.
Niestety, ja wolę tutaj po tym torze jednak jeździć na czas, ale przed nami zarąbista impreza, która się odbędzie w lipcu, czyli Rotinger DUBIt Tuning Festival. dwunastego trzynastego lipca, dobrze ja pamiętam? Jakoś tak, no.
dwunastego trzynastego lipca, tak, dwa dni.
Będziemy tam my razem. Teraz ty powiedz, co ty będziesz robił tam.
Ja będę chyba tam stał w ogóle, tam będę chyba był.
O!
Nie wiem, czy będę jeździł i dlatego przyjechałem dzisiaj ze swoim samochodem, swoim nadal.
Mhm.
Moi drodzy, szorstka była nasza znajomość na początku, ale zobacz, jak się pięknie dotarliśmy. Jak kuty motor, którego trzeba najpierw oszczędzać, go dotrzeć, ale potem ta moc, jak to już wszystko wstanie.
Ale później jesteśmy zespoleni jak pierścień z tłokiem, kiedy korby wyjdą dołem i rozsypią się na asfalcie, rozleją się razem z olejem.
O jest! Aj! O!
On jest tym pierścieniem, a ja jestem tym tłokiem. Jesteśmy zespoleni.
I razem umorsani w tym oleju idziemy na dubit.
Oczywiście.
To się kameruje? Ariel Atom czwartej generacji. Kaseria pod maską. Pod maską, co ja mówię? Pod najszybszym kolarzem na świecie. Ale fajnie by było się przejechać takim, no. Powiem wam, no. Moi drodzy, jedziemy na przejażdżkę Arielem Atomem. A mam nadzieję, że mi żadna mucha nie wpadnie do oka. Zapomniałem, jakie to szybkie. Ale jak czwórkę wbijałem, to przestałem widzieć świat. Mamy dzisiaj tutaj taki trochę mini evencik, bo znane osoby przyjechały i fajne samochody, ale to nie tylko driftingówki, które akurat no tutaj najbardziej lubię i szanuję. Natomiast są jeszcze auta partnerów e, festiwalu tuningowego dubit. Jeden zajebisty samochód, którym już jeździłem. No i jeszcze mój wspaniały, ulubiony samochód, chyba zaraz po dziewięćset jedenaście G T trzy R S, czyli Cayman, ale nie taki zwykły, dwulitrowy, tylko G T cztery. Prawdziwa maszyna do motorsportu. Silnik oczywiście centralnie, wielki spoiler, skrzydło, skrzynia P D K, jakby fotel kubełkowy, petarda samochód. Muszę się z driftu przestawić, wiesz, na, <laughs> na wąską, na wąskie apeksy.
Na normalną jazdę.
<laughs> Drze to mordę niesamowicie. Jak jedziesz nawet w automacie, to do dziesięciu tysięcy się kręci i to już jest jakbyście obdzierali po prostu świniaka ze skóry. To ja nie wiem, czy nawet mogę tak mówić na YouTubie, ale tak piękne jednocześnie, że jedziecie, po prostu wciskacie i to się prowadzi. To jest po prostu tak genialny samochód, tak świetny. I w Porsche też jest zajebiste, że po takich Kielcach, gdyby to była pełna pętla, to byście zrobili sto okrążeń i ono w każdym okrążeniu będzie cały czas zajebiste i po tych stu okrążeniach pakujecie walizkę i, czy tam torbę N S S R i jedziecie po prostu do domu, bo takie są Porsche. Jestem zakochany po prostu w tych dwóch furach. Petarda.
Daj, zaaplikuję sobie. Uff, przepraszam, jestem stary, bo okazuje się, że jak siedzi się trzy godziny w driftowozie i oddycham tym, tą, tym dymem, tym powietrzem po prostu z dymem, to zaczął mnie boleć łeb. I to było dobre miejsce na zalokowanie jakiegoś wspaniałego środka na ból głowy. Natomiast mój ból głowy zostaje uśmierzony przez oczywiście jedyny słuszny olej silnikowy, jakim jest P M O, moi drodzy. Na tym jeździmy, nie, na tym jeździmy. Racing to do Amerykanów, a pięć W czterdzieści do busa? pięć W czterdzieści jest olejem dobrym na wszystko. Szkoda, że nie na ból głowy, ale warto spróbować. Wchodźcie sobie w link w opisie tego filmu. Kickster piętnaście, promocja, piętnaście procent rabatu z tym kodem.
A udawaj, że pijesz olej.
Nie, bo umrę. Myślę, że powinno być pewne wyjaśnienie dla Was, dlaczego w ogóle nie jeżdżę w tym sezonie. Mam oczywiście swoich zjebów, patrzcie, jaki, jacy piękni. Ale nie jeżdżę w tym sezonie w drifcie. Dlaczego? Bo nie mam pieniędzy. I to jest sprawa bardziej skomplikowana, ponieważ ja w głównej mierze jestem jednak youtuberem. No, żyję trochę z tego, że robię filmy. Często Wam o tym opowiadałem. Nag- Nudzi Wam się? Wypierdalać za fiestę. Dajcie mi dziesięć minut. I nie chodź ta tutaj, bo tu muszę wytłumaczyć. Powoli, spokojnie. Pierwsza rzecz jest taka, że wszyscy partnerzy, którzy ze mną byli, zostali. Wszyscy poza pewną marką, która przyodziała ten samochód w zeszłym roku. Ale to się stało wcześniej, przed całą tą sytuacją. Po prostu sezon driftingowy się zakończył i współpraca z tą marką również się zakończyła. I to jest zupełnie osobny temat. I dlatego auto zostało białe. W kolejnym sezonie miałem jeździć z tymi partnerami, z którymi byli, byłem, czyli z Kapralkarem, z P M O. Pojawiła się też nowa marka Puls G T i z tymi trzema markami, oczywiście jeszcze EcuMaster, F M I C, czyli te marki, które były ze mną wcześniej. Nie chcę teraz mówić też o wszystkich sponsorach, bo wiadomo, że auto jest drogie i, i jakby dużo jest na to środków potrzebnych, ale te wszystkich widzicie ich teraz na takiej planszy. Oni ze mną byli w zeszłym roku, oni są ze mną teraz i wszystkie te firmy ze mną zostały. A nowym partnerem, który dołączył do mnie i miał wspierać mnie w driftingowej przygodzie, no ale teraz wspiera mnie na YouTubie, jest MotoGO. Sklep, moi drodzy, z różnego rodzaju kosmetykami, rzeczami e, ogólno pojętego detailingu. Jeżeli chcecie swój samochód wyczyścić w domowym garażu, albo prowadzicie studio detailingu, albo chcecie zacząć to robić, to również MotoGO organizuje szkolenia właśnie tutaj w ogóle za mną. Ale przede wszystkim zapraszam Was na stronę internetową, gdzie po wpisaniu kodu KICKSTER, moi drodzy, dostaniecie aż piętnaście procent rabatu, także myślę, że warto. Wbijajcie, link w opisie tego filmu. Mega fajna marka, bardzo dużo ciekawych rzeczy. Zapraszam tam bardzo serdecznie. Wydarzyło się to, co się wydarzyło. Niestety ten sezon driftingowy musiałem odpuścić. Po prostu nie wyobrażam sobie sytuacji, w której ja muszę płacić pewne kwoty, jakby robić coś i wydawać te pieniądze na drift, gdzie jedna runda kosztuje dwadzieścia tysięcy, trzydzieści tysięcy czasami. Teraz z tym samochodem, gdzie jest etanol, gdzie są bardziej przyczepne opony, szersze, no to taka runda kosztuje trzydzieści tysięcy złotych i teraz wyobrażacie sobie, żeby te pieniądze przeznaczać na drifting, jak nie wiem jeszcze, jaka będzie przyszłość. Ja sobie trochę tego nie wyobrażam i wbrew pozorom e, i być może jakiejś e, opinii, no nie mam pieniędzy, że idę sobie do sejfu i wyciągam sobie milion złotych. Staram się na to pracować, e, robić te filmy, zapewniać Wam rozrywkę, oczywiście lokować pewne firmy, zarabiać na tym, ale mam też swoje koszty. Mam wspaniałych swoich ludzi, mam wspaniałych swoich operatorów, mam biuro, mam jakieś koszty stałe. W tej niepewnej przyszłości, w tej niepewnej sytuacji niestety jest to dorosła, odpowiedzialna decyzja. Trzeba zrezygnować ze swojego hobby, ze swojej pasji na rzecz tego, żeby nieco się zabezpieczyć, żeby nieco być może nawet zabezpieczyć swoją rodzinę troszeczkę, bo trzeba jako dorosły człowiek, jako dorosły facet takie decyzje podejmować. I to jest moja decyzja, bo najzwyczajniej w świecie mnie na to nie stać. Wszystkie te pieniądze, które miały być od tych sponsorów na drifting, wrzucamy to w YouTube'a. Dlatego być może zauważyliście, że jest troszkę więcej tych reklam, troszkę więcej lokowań. Przepraszam za to troszkę z jednej strony. Musimy się trochę z tego odbić. I zauważyłem po ostatnim live'ie, gdzie wpłaciliście mi masę pieniędzy. Wiem, że siedzimy w tym razem i wiem, że mogę na Was liczyć. I dziękuję Wam za to. I to sprawia, że wiem, że przez to przetrwamy, no ale nie wyobrażam sobie, żebyście Wy oglądali te reklamy, tak, pomagali mi w tym, żebym ja mógł stanąć na nogi, a ja jadę sobie na weekend i się bawię świetnie, bo jeżdżę sobie driftowozem, tak, i wydaję po prostu poniekąd trochę wasze pieniądze, bo te pieniądze mam dzięki temu, że wy w ogóle tu siedzicie i to oglądacie. To, to jest trochę nie fair. I ten dzisiejszy dzień w tym białym driftowozie jest właśnie tak dla mnie takim fajnym dniem, gdzie promujemy wydarzenie, na które wy też możecie przyjść, ale ja mogę dzięki temu potrenować. I jeszcze kręcę z tego odcinek, więc tak naprawdę mam ten trening trochę za darmo, a jeżeli coś jest za darmo, a za darmo to jest uczciwa cena i ja dzisiaj po prostu jeżdżę. I nawet powiem Wam szczerze, jak mam płacić osiem tysięcy za oklejenie, To ja wolę naprawdę te osiem tysięcy przeznaczyć na nowy obiektyw, czy na nową kamerę, czy na nowe mikroporty, żeby móc produkować więcej filmów. Bo i Wy macie wtedy lepiej, i ja mam wtedy lepiej, i wszyscy mają lepiej. I wszystkie środki naprawdę idą teraz na YouTube'a, żeby móc produkować dla Was zajebiste materiały. I mam nadzieję, że dobrze to wyjaśniłem. Postaram się to zarobić, postaram się to ubrać w ten sposób, że w przyszłym roku mam nadzieję, że wrócimy silniejsi. I mam nadzieję, że ten content może się zmieni na bardziej driftingowy, ale będę tym kierowcą driftingowym, bo chcę nim być od pięciu lat i Wam to pokazuję. I w zeszłym roku się udało pojechać w klasie Pro, udało się wicemistrza wyjechać, udało się na Stadionie Narodowym pojechać w Drift Masters i to wszystko dzięki Wam. I dzięki oczywiście też mojej determinacji i tej całej pracy. Z tego wszystkiego ulepiliśmy to, że ten samochód, że mogę się o niego opierać, że mogę nim jeździć, że jest konkurencyjny, ale teraz trzeba się skupić trochę na zarabianiu pieniędzy. Więc zapraszam Was na szkolenia driftu, bo Was podszkolę, ja sobie też trochę wtedy pojeżdżę. I tyle. Oglądajcie filmy, dajcie łapki w górę, piszcie komentarze i razem to przetrwamy. A w przyszłym roku będę prawdziwym drifterem, okleimy sobie auto w moich partnerów, którzy jestem przekonany, że ze mną zostaną, tak jak do tej pory, i będziemy wszyscy ładnie nagrywać i zdobywać tytuły. I w taką przyszłość trzeba wierzyć, i w taką wierzę, i muszę w taką wierzyć, bo gdybym w taką nie wierzył, to po prostu bym zwariował. Także dziękuję, że jesteście, dziękuję, że oglądacie. A to, że jest trochę więcej lokowań, mogę za to przeprosić i obiecać poprawę. I niech tą poprawą będzie zapierdalanie moim B M W dwa J Z. Zobaczcie, jak to kurwa dymi. Piękny dzień, wspaniały i piękny i wspaniały odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to łapa w górę. Albo dajcie jedną i zaraz drugą, ale w komentarze, przede wszystkim komentarze. Jak ja lubię, jak wy piszecie komentarze, bo ja sobie czytam, mogę Wam odpowiedzieć, sobie gadamy, tam i jest zajebiście. W telewizji to można sobie nie komentarze pisać, a tutaj właśnie piszemy. Piszcie, lajkujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że subskrybujecie ten kanał. I cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach i przede wszystkim widzimy się dwunastego trzynastego lipca na targach Kielce, gdzie będzie właśnie dubit, Rotinger dubit Tuning Festival i tam, kto wie, może zabiorę nawet jakiś driftowóz. Może tego nie, ale pomyślę o Omedze i pomyślę też o tym, żeby treningówkę jakąś zabrać i być może ktoś się ze mną na Drift Taxi przejedzie takim autem dwieście koni. Też fajnie uważam, bo bliskie pary można kleić i jest zajebiście. To cóż, zapraszam Was tam, linki do biletów w opisie tego filmu. Jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję i cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, ja czyli kickster, cześć!